Siemaneczko, tu Izzy. A to znowu GTA 3. No tak więc elo, ziomale. Otwieraj się, panie garażu. Ostatnio wyczyściliśmy sobie tutaj większość zadań z tego, co widzę. Tak więc została nam tylko praca dla Reja. Skorumpowanego gliniarza, który pracuje dla Jakuzy. Takie info, nie? Żeby ogólnie zarysować całokształt. I o dziwo przyjmuje, znaczy o dziwo, no śmiesznie troszeczkę, tak. Przyjmuje on nas w kiblu w Belleville Parku. Tak więc... Co jest? No, tak więc słuchajmy.
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <coughs> So, good luck.
No, tak więc sami słyszeliście. Kumpel Reja potrzebuje od nas pomocy, bo groził mu kartel. A jak wiemy, kartelu nie lubimy. Ponieważ kartel to są po części ludzie Kataliny, która nas zdradziła. Na której zapewne Claude, nasz główny bohater, chciałby się zemścić, nie? Kurwa. No i co, musimy jechać pomóc temu kumplowi, bo oni podobno mają do niego wrócić i pewnie nie będą grzecznie, nie? No pewnie trzeba będzie złoić skórę, domyślam się. Tak więc wiecie co? Może ja na start sobie wysiądę. Otóż przez to, że moja kulka strasznie szwankuje, to ja sobie zmieniłem, że nie przesuwam sobie już, że nie zmieniam broni kulką, tylko klawiszem E. No. No i tyle, nie? A w samochodzie E i Q się obraca, patrzy się w lewo, w prawo. No a jak idę sobie pieszo, to E i Q mam zmianę broni, więc nie ma problemu, nie? No dobra, jesteśmy na miejscu. O, bazuka tam jest na daszku, fajnie.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
<laughs> Śmiesznie, on nie ma tego, ręki, nie? O, i w tym momencie mamy dostęp do najlepszego karabinu w grze. To jest, no nie wiem, jak ten karabin się nazywa, ale podobno on się tutaj nazywa M16, więc nawet podobnie wygląda, powiedzmy, nie? Mamy dostęp do czołgu, możemy sobie wsiąść? A nie, jest zamknięty. Tak więc czekamy na komitet powitalny.
Ale co, oni jadą? Czy nie jadą? Coś się zbliża. Cześć. No, więc tak wygląda ta broń, nie? No. Dosłownie troszeczkę ostrzału i mamy po delikwentach. Wow! Trochę się tutaj skampimy za rogiem może.
I going to kill you.
Widzę, że oni mi tu ze wszystkich stron wychodzą.
Be sorry. Hey, you brave man, eh? Hey, you brave man, eh?
No, no.
You gonna be sorry.
Co, panie kamper? Wiecie co, ja sobie troszeczkę obniżę, żeby ta myszka mi mnie tak nie latała, bo w GTA 3 to nie jest za miłe. Muszę przyznać.
I going to kill you.
Nie wiem, czy nie mówię I gonna kill you, czy I want to kill you?
Hey, you brave man, eh?
Chyba tutaj coś słyszałem jeszcze, bo muszę wam powiedzieć, że gram na słuchawkach i no dość dobrze te słuchawki odzwierciedlają.
You going to be sorry.
Rzuciłem im tam jeszcze granat,
I is scared, gringo.
żeby tam wysadzić
Hey, you brave man.
ewentualnych wrogów tam za rogiem.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the locker. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cop.
No tak więc no <laughs> w ogóle śmieszne, ten koleś jest bez ręki, nie? Znaczy no to nie jest śmieszne, ale pamiętajcie, nie śmiejemy się z ludzi bez rąk. Tu ma koleś shotguna. Możemy sobie tutaj od teraz kupować bazukę. Oczywiście wyposażymy się kurwa w amunicję do niej. I M16, no. Więc teraz możecie się przyszykować na lekkie zakupy, nie? Tak, bazuki sobie kupimy tak z 30, myślę, tego z 2000 i będzie w porządku. Będziemy wyposażeni już na resztę gry, nie będziemy musieli się martwić w ogóle amunicją, a i tak mamy pieniędzy tak w chuj, że no nie ma problemu najmniejszego, prawda? No i co jeszcze mogę dodać wam? Znowu kurwa <laughs> nie włączyłem stopera, muszę go odpalić, więc znowu będziecie mieli nieco dłuższy odcinek, no ale myślę, że to nie jest źle. Ten, kto ogląda serię, to na pewno jest zadowolony, że odcinek jest nieco dłuższy. I tak sobie myślałem, jak skończę GTA, jaką serię by tutaj sobie zacząć po GTA, prawda? Myślę, że to będzie na pewno GTA Vice City, jakoś tak chronologicznie polecimy, a może będą leciały dwie serie z jakichś dwóch gier, zobaczymy. Mogę sobie wsiąść do czołgu już teraz? Kurczę, nie mogę, szkoda. Chciałbym mieć czołg, naprawdę. No i generalnie możemy sobie tutaj zawsze wrócić, jeżeli potrzebujemy amunicji do tych broni.
I co, mamy chyba no tylko misję do Reja tymczasowo. Znaczy do Reja, dla Reja, chciałem powiedzieć. Ale powiedziałem do. Tak więc chyba nie mamy za dużego wyboru, musimy pojechać do Reja, nie? Już tak mi się wydaje, że to GTA już pomału się zbliża ku końcowi. Tak jak mówiłem, nagram dla was kilka odcinków z tych misji, ciekawszych misji pobocznych w GTA trójeczce. No jak mnie to wkurwia, no jedzie, jedzie, jedzie i wjeżdża we mnie, no nie rozumiem tego. <laughs> Ale spoko, mi tam na tej furze nie zależy, a ona ma taki samochód fajny dość i se go właśnie rozbiła. Dobre parkowanie w stylu Easy'ego oczywiście. No jest to nasz poprzedni samochód. No i dobra, słuchamy kolejnej misji.
I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both going to do pretty well out of this, kid.
No, czyli kolejne zadanie typu załatw kogoś, zbierz coś i zniszcz to. Dość, dość standardowo. Oczywiście nie narzekamy, bo lepsze to jest niż robienie za szofera jak na początku gry. Nieprawdaż? Więc jedziemy do miejsca docelowego. Tym chujowym samochodem. Chujowo się go prowadzi, słabo skręca, ale ten jest dość wytrzymały, podejrzewam. No i chyba dojeżdżamy, bo tak się tam ten punkt coś przemieszcza na mapce. Chyba ta. No już jesteśmy prawie. A nie, to... O, żeż kurwa, my mamy samochód ten... Stukacz. Wiecie co, ja tym samochodem się nie będę bawił, zmienimy se na ten. To on się nazywa Kuruma chyba, no Kuruma dokładnie. Co, jedziemy tam stuknąć tamtego dziada. Podejrzewam, że jak go stukniemy, to za chwilę nam pierdolnie ze dwie gwiazdki poziomu poszukiwań, nie? Więc... No, może nie być wesoło z tą policją. Nie lubimy policji, pamiętajmy. A, ja mam se zbierać takie te... Dobra, hop.
I jeden z sześciu. To wiecie co? Może ja zrobię to tak, że najpierw go wystukam z tych sześciu, a dopiero potem to wyzbieram, bo jak zaraz dostanę więcej gwiazdek, to może nie być fajnie, nie? Hop. Pogubiłeś tam coś więcej? A nie, jednak muszę jednak zbierać to po kolei. Więc musimy się wrócić po tamto. Dobrze, że nie mamy ograniczenia czasowego. No jak już wspominałem, nie lubimy misji... Kurwa, nie lubimy misji na czas. Przejedziemy sobie go. <laughs> To jest to, co w GTA jest najpiękniejsze. <laughs> Jedziesz se po chodniku, przejeżdżasz se przechodniów i już mi wzrosła do 3 gwiazdek. Coś czuję, że może mnie gonić wojsko podczas tej misji. To znaczy... No, tak czuję, że... Chyba troszeczkę narozrabiałem, wiecie, moi kochani. Dawaj, kurwa, następne. Wow, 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 wow. Trzeba tu uważać, że nie wpaść do wody, bo jak wszyscy wiemy, nasz bohater nie za bardzo lubi kontakt z wodą. No i to się kończy wizytą w szpitalu. Kurwa, oh fuck my life. Siatka! Dobra, w końcu. Chyba to jest do tej pory najtrudniejsza misja, nie? Wiecie co, musimy się chyba zaopatrzyć w taki samochodzik policyjny. No, dokładnie tak zrobimy. Wyłączę tylko tą wkurwiającą syrenę. I gonimy za tamtym w dalszym ciągu. Nie, nie, nie. Nie zwracajcie uwagi na to, jak ja prowadzę. O fuck. Tu gdzieś jest woda, trzeba bez kitu uważać. A mamy 4 gwiazdki, więc to już jest liczba gwiazdek dość groźna, nie? Bo już mamy helikopter na głowie, czyli ostrzał z powietrza. Takich radiowozów to jest od skurwysyna, o plus jeszcze mafia, która nas tutaj nie za bardzo lubi. Znaczy nie mafia, tylko ten kartel kolumbijski cały. Może sobie włączymy jednak tą syrenę, dzięki czemu będą nam zjeżdżali z drogi chociaż ci przechodnie albo się... Znaczy przechodnie. Cywilne pojazdy. A, myślałem, że to ten, to nie ten. No jedź tym gruchotem. Będą nam zjeżdżali z drogi. No właśnie, widzicie, kto nam będzie zjeżdżał z drogi. No dawaj, chociaż jedną paczuszkę jeszcze. O, fuck. Naprawdę, to jest kurwa dość ciężka misja. Chyba moim zdaniem najtrudniejsza jak do tej pory. Czy to jest pusty radiowóz? O fuck, ale mnie potrącił. Dobra, pusty radiowóz. No i już się pali.
Dobra, wsiadamy i spierdalamy. No jak widzicie, misja dość ciekawa. Musimy zapierdalać, zbierać te 6 paczek, więc już robi się dość trudno, nie powiem. Muszę wam powiedzieć, że z tą misją już się pierdolimy około 6 minut. 5, 6, coś takiego. A dopiero jesteśmy w połowie. No ale to przez tą liczbę gwiazdek, którą mamy tutaj, którą nam przyznano za nasze wyczyny. Ale spoko, spoko, właśnie na takie coś liczyłem w końcu, jakieś chociaż minimalne wyzwanie. Czy można tak to nazwać? Minimalnym wyzwaniem? Dobra. Dawaj następną paczkę, dziadu. I ostatnia paczuszka. No teraz dość sprawnie poszło. Mogłem to na pewno rozegrać tą misję lepiej, ale jakiejś tam tragedii nie ma. Kurwa, no gdzie on tam pojechał? Jeszcze ja się palę! Wow. Nie przejeżdżaj mnie! Ja zaraz zginę. Cholera jasna. Woo! 6 zdrowia! Szybko wsiadaj! <laughs> No tak, dobra, to jest najtrudniejsza misja, moi kochani. Jest! Udało się! Dobra, teraz pozbyć się tych psów, bo ja mam 6 zdrowia, jestem dosłownie na jeden strzał z jakiejkolwiek broni. Pojedziemy sobie do Pay and Spray, które się mieści tutaj niedaleko na prawo. Tak jak już mówiłem, poznałem nieco to miasto podczas gdy zbierałem te paczuszki. No naprawdę! Nie mogę! Dobra, on się tam pali. Jest! Jest! Uff. O Boże! To była misja bez kitu. Oj, odblokowała nam się tu jakaś literka D, nie wiem za bardzo kto to jest. Dobra, wiecie co? Musimy się tutaj niestety troszeczkę uleczyć, nie? Więc pojedziemy sobie najpierw do szpitala, zanim pojedziemy po następną misję. Pojedziemy sobie do szpitala, zbierzemy sobie serduszko. Jakoś tak kojarzy mi się, że serduszko jest na pewno przy szpitalu, to na 100%. Są pewnie inne, ale nie chce mi się błądzić, więc pojadę w to miejsce, gdzie to serduszko jest na pewno. Mianowicie tutaj. O. Teraz dobrze było nie... Tu mamy to serduszko. Tu nic nie... Nie, za darmo mamy takie serduszko. Mogliśmy w sumie też wsiąść do karetki, ale... Bo nie wiem, czy wiecie, ale jak wsiadamy do karetki, to też nam odnawia całe zdrowie.
Ale chuj tam. Wzięliśmy sobie serduszko, które se tam wirowało tak w powietrzu. Strzelają do nas tutaj ludzie z kartelu. I w związku z tym, iż zebraliśmy wszystkie paczki tutaj z Portland, mamy też dostęp do kamizelki kuloodpornej przy naszej kryjówce, więc bierzemy sobie ją oczywiście też. Przy okazji sobie zbierzemy wszystkie bronie i tak nigdy nie zużyjemy tych broni. No ale chuj tam. Nigdy mało, nie? No jedziemy po kolejne zadanko dla Reja, myślę. Liczę na jeszcze bardziej hardkorowe zadanko, bo to było naprawdę spoko, było dość trudne. Bez kitu. Mało nie zginęliśmy, pierwszy raz chyba. Więc jak dotąd oświadczam, że to było najtrudniejsze zadanie w tej grze jak do tej pory.
I think my partner's a rat. We gotta shut him out permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
No, czyli kolejne zadanie od Reja typu zabij kogoś i kurwa tyle w sumie. Mamy znowu ukraść wóz, znaczy łódź. O, fajnie. Mamy znowu ukraść łódź policyjną. Tak więc do dzieła, moi kochani. Kurczę. Już chciałem ten wózek, co tutaj se przyjeżdża, ale już nie będę wybrzydzał. I tak długo tym wózkiem się nie nacieszę. Czekajcie, czekajcie, jak ja chyba mogę tędy jakoś pojechać na skróty. No, chyba mogę. O, swoją drogą tam jest gwiazdka. Nie, jednak nie mogłem tędy pojechać. Ale już trudno. Chyba nam oznacza cel, gdzie jest tamten gościu. Ale my potrzebujemy dostać się do portu. To tych tak do... A, teraz tamci też do nas pawają nienawiścią ci z gangu jamajskiego. Tak więc widzicie, tutaj już dwa gangi pawają do nas. No na pewno pawają do nas, kurwa, wypadło mi to z głowy, co chciałem powiedzieć. Pawają do nas, o, nienawiścią. Może nie tyle nienawiścią, ale pewnie jest wyznaczona za nas jakaś nagroda, nie? Więc czemu by se nie zabić tego Clauda, nie? I po prostu odebrać sobie tę nagrodę, nie? Dobra, masz, ja tylko chciałem sobie tu zjechać, żeby nie tracić zdrowia. Proszę bardzo, bierz sobie ten wóz.
Bierz sobie ten wóz, kolego. Chyba że chcesz się bić, to możemy tu stoczyć starcie. Pum, pum, pum. I co ty na to? No co ty? Jeszcze ci skopię po jajcach, śmieciu. No, dobra. Leżysz, już kwiczysz. Musimy teraz dostać się tutaj na pomost. Bo tutaj się mieści... Znaczy tutaj jest zacumowana łódź policyjna. No dokładnie, widzimy już ją. Czyli tak jak w części miasta Liberty City, dzielnica Portland. Nie lubi nas mafia, nie lubi nas triada. Ci diablosi chyba w sumie nic do nas nie mają. Więc na trzy gangi dwa nas nie lubią. Tak samo tutaj. Yakuza nic do nas nie ma. Pracujemy w sumie dla nich. Na chwilę obecną. I ci, jak oni się nazywają, Yardes i kartel kolumbijski, no nie przepadają za nami, nie? Więc trzeba mieć na baczności. Co prawda oni nie są tacy groźni jak mafia. Jak już mówiłem, mafia zdarza się, że jej członkowie chodzą na ulicy z shotgunami, więc naprawdę trzeba uważać, nie? No ale tymczasem wróćmy tutaj, gdzie jesteśmy. Nie odbiegajmy tak daleko myślami. I musimy załatwić tego, jak tu ujął Ray Kreta. Mam nadzieję, że już dopływamy pomału, bo kawałek drogi w sumie przepłynę, albo se popłyniemy sobie za tym statkiem. No i chyba jesteśmy. No to chyba tamta łódka, ta. I co on tu robi? Co on kurwa, granatami se łowi ryby. No ciekawy, ciekawy sposób. Ciekawy, naprawdę. <laughs> A, mamy no standardową taka strzelanina na wodzie. O cholera, tym razem nie będzie tak łatwo. A gdzie on tam kurwa popłynął? To jakiś bóg jest? Czy co? No nie wiem, nie wnikam. Może on chciał spierdalać pieszo, nie wiem. No, tymczasem to my wykonaliśmy to zadanie. I chyba myślę, że pojedziemy sobie jeszcze po jedno dla Reja. No ma dość ciekawe te misje. Tak więc wykonamy je. Jeszcze jedną. Nie wiem czy nie, nie mogę tu w prawo jeszcze popłynąć, muszę prosto.
O, tak skorzystając z tej okazji, tak zwróciłem uwagę na księżyc. No nie wiem, no większość pewnie o tym wie, ale to jest w pewnym sensie ciekawostka, patrzcie. Strzelasz księżyc i on się zmienia wielkość tego księżyca. Zostawimy sobie taki mały, będzie śmiesznie. No dość to taka lekka ciekawostka, chociaż już na YouTubie jest pewnie od skurwysyna filmików o ciekawostkach w serii Grand Theft Auto, więc na 100% ta ciekawostka o księżycu też tam się znajduje, nie? Widzę tam już jakieś możliwe miejsce do zacumowania naszej łodzi. Więc tak też zrobimy. No, dokładnie. Jakoś tak, żeby w miarę tutaj mógłbym sobie wysiąść bezpiecznie, nie? Fajnie by było. Dobra, zacumuj, cumuj. Panie Cloud. Cholera, no gdzie jestem? A, dobra. Cholera. Dobra, udało się wyjść bezpiecznie z łodzi. Tak jak już mówiłem, nasz bohater nie lubi kontaktów z wodą, więc należy jej unikać. No bo w sumie wiecie co? Jak już jesteśmy w pobliżu tej literki D, to pojedziemy sobie do literki D. Zobaczymy, kto tam ma dla nas zadanko. W sumie to nie wiem, nie pamiętam. Nawet nie wiem, czy ja doszedłem do tego momentu, grając tam kiedyś tam w GTA trójeczkę. Tak szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że już dawno tutaj skończyłem. Pamiętam tę misję dla Asuki, dla Kenjiego, ale dla Reya chyba nie robiłem i wtedy po prostu dostałem nowy komputer, nie? No i mój stary komputer se tam leży, wiecie, w szafie i on se tam odpoczywa, nie? Na emeryturę przeszedł, więc jak dostałem nowy komputer, to nie chciało mi się grać w GTA 3, tylko raczej w takie fajniejsze gierki, nie? W które kiedyś tam nie mogłem se zagrać. No ale dobra, już tak nie odbiegając od tematu tutaj GTA, to sobie weźmiemy tą misję D, tak jak już mówiłem, dojechaliśmy na miejsce. No i ciekawi mnie, kto tutaj ma dla nas questa.
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Aspatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes.
No, tak więc... Jakiś nieznany pan, nie wiem, czy on nam się przedstawiał, czy nie. Kurwa.
I think there's a sale at the mall.
No. Wybaczcie mi tą ciszę, ale... Zamyśliłem się po prostu. I jakiś nieznany pan tutaj dał nam zadanie. Przepraszam was na chwilę. Dobra, już jestem, wybaczcie, ale musiałem tutaj zabunkrować pokój, bo weszli mi tutaj, rodzina mi weszła do pokoju i na szczęście nic nie mówiła, bo dałem im znak taki, że nagrywam i że proszę o ciszę. Ale nie chciałbym tutaj mieć więcej gości w tym momencie, bo mnie to troszeczkę rozprasza i tak. No na razie mnie to rozprasza, <laughs> może kiedyś będę miał na to wyjebane. Dobra, musimy, wracając do zadania, ten pan nam się nie przedstawił, szczerze to nie pamiętam, kto to jest, ma na nazwisko, znaczy nie wiem, czy na <laughs> nazwisko, no w każdym razie jakiś inicjał jego imienia zaczyna się na D. Tak więc pan na D kazał nam ukraść właśnie taki samochód kartelu i dojechać tutaj i uratować jego przyjaciela. Więc najpierw ja sobie zamienię broń na odpowiednią, czyli nasz nowy nabytek M16, mianowicie. Tu se wysiądę, hop. I co, jedziemy ze skurwysynami. No to jest taka broń, że no kurwa, no sami spójrzcie, nie? Kurwa, no nie mogę go trafić. Zasięg morderczy. Kończyny odpadają. 60 naboi w magazynku. Wystarczy kilkusekundowy ostrzał w samochód. No zresztą sami zobaczcie. 2-3 sekundy ostrzału w samochód i ten. On chyba jest schowany w garażu, jak dobrze mi się wydaje. Nie tym. No są tam pochowani w tych garażach. W którymś z nich jest przyjaciel naszego człowieka. Znaczy naszego zleceniodawcy.
It's no problem to kill you. Yeah, you're brave man.
Jezu, kurwa, no naprawdę! Ty kurwa śmieciu. No ja pierdolę, nogę mu odstrzeliłem. No cóż, już dzisiaj nie będziemy się tym zajmowali, moi mili. Nie chce mi się naprawdę, bo się wkurwiłem <laughs> teraz tym. Trudno się mówi. Więc odcinek zbliża się ku końcowi. I oczywiście tradycyjnie zapraszam was do zostawienia łapki w górę, jeżeli odcinek wam się podobał. Dzięki temu wspomagacie tutaj moją działalność, bo każda łapka w górę jest większa szansa, że mój film zostanie obejrzany.
No i co, subik też mi na pewno nie zaszkodzi, to mnie bardzo motywuje, każda subskrypcja oczywiście bardzo motywuje i oczywiście też zwiększa moją oglądalność w pewnym sensie. No tak więc, a poza tym jesteście na bieżąco z nowościami na kanale. Tak więc ja już w tym momencie się z wami żegnam. Na razie, cześć, siemanko i elo.